Dzień dobry, dzień dobry. Godzinka do sezonu. I przed godzinką to będzie krótki odcinek, ale coś czuję, że ta sowa nam zniknie i dlatego chyba twórcy dodali 50-minutowe noc. No, zobaczcie, tylko 50 minut, żeby iść. I polub 35 minut, coś tam, coś tam. Że jak będzie 30 minut, to będzie ostro. Coś takiego. O, on mówi, że jakieś admin komendy. Czy powinienem używać trochę admin commands? To on tak mówi. <clears throat> A wiem. Nie wiem, czy musisz używać komend, ale jak chcesz, to możesz. Chodzi mi, że możesz w sensie, że zmienić na disco, żeby, bo potem jak się poczeka chwilkę, to będzie więcej kosztować. Takie coś wyczytałem. No i tutaj mamy bardzo ładny ogród. A, i najlepsze. O, nie ma nocy. Ale zdobyłem. Patrzcie. Kiwicza zdobyłem. Kiwicza, tak. Kiwicza. Jeszcze drugiego kiwicza zdobyłem. Ale już takiego z Blood Kiwi. Trochę straszniejszy, ale on chyba nic nie daje takiego. Za dużo. Czekaj, ale ten... To on mówi, on pisze jeszcze, że może Blood Moon. No, Blood Moon by się przydał. Blood Moon to fajne rzeczy, na przykład... Co my... O! Nie, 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 nie. To to? Nie, czekajcie. Bo miałem taki Bloodlit.
Opcja to, co w tym sezonie, co przed sezonem dodali. <clears throat> To jest najlepsza opcja. Obracanie. Rozumiecie to? Teraz to na przykład możesz sobie na przykład ustawić, gdzie ma ci tak rosnąć. A nie tak, że musisz jakoś tam przekierowywać na inną stronę, żeby ci to wyrosło. Na przykład to sobie wziąłem. I można sobie zrobić o takie coś można zrobić, bo można sobie teraz obracać, a tak to się kiedyś nie dało. I to jest właśnie fajne. No, trochę dużo awkowałem i jeszcze mi potrzebny jest kakao seed. To już będę prawdziwym prosem w tą grę. No trochę tam kasy wydałem, bo jeszcze sobie kupiłem drugą tą skrzynkę ze sklepu. Z tego Blood sklepu. Kiwicza za 300, no to tak to miałem chyba 500 milion, nie, 50 milionów. Coś takiego. Dobra, 45. Jeszcze sobie sprawdzę, co tam ma być. O! O! Wow, wow, wow! Okej. Fajne. Okej. Jeszcze potrzebuję winogrona. Winogrono muszę jeszcze mieć. No i kakao. I to wszystko. I będę mieć już wszystkie. Wow. Ale kichnięcie. Uj, oj, oj, Katy Perry?
Dobra. Ciekawe, co w tym sezonie dostaniemy. A i dzisiaj z nami nie ma specjalnego gościa, no bo... No, o! Blue Mountain! Okej, to mi się podoba, to mi się podoba, powiem ci. Deweloperze.
Dobra, po prostu wszystko sobie wezmę, co tu jest. Nawet nie wiem, co ja biorę. A! Oj, oj, trochę grę skraszowało ci. A, nie, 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 nie! Ła! Aha, znowu! Znowu! What the hell? 30 milionów! Dzięki deweloperze Sakurze! Chować się! Ała! Jej! Mamy! Uuu! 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 A! Roblox crashuje! Pomocy! A! Ła! Zaraz, kurde, mi sparaliżujesz jakiegoś mojego peta! A, uciekać, uciekać, uciekać! Kryć!